Na psa, bo przyznaję, nie miałam w tamtym momencie pieniędzy za bardzo.
Kurwa, jak ona jest przećpana.
I zamiast nazwać, że to jest y, na leczenie psa, to nazwałam to na operację. I sam Wardęga mi to przyznał, że tylko tutaj popełniłam błąd. Więc przeprosiłam y, ogólnie na YouTubie za ten błąd i za to, żeby się odkuć jakoś z tego, powiedziałam, że jeszcze wpłacę na pieski i jeśli ktoś się czuje urażony, to mogę mu oddać te pieniądze, ponieważ już teraz nie narzekam z zarobków, bo po prostu no lepiej mi idzie z pieniędzmi, bo wpadłam na nowy pomysł zarobków i, i mam pieniądze. Od kiedy mam osiemnaście lat, to już mogę sobie zarabiać więcej, tak?
Ha!
I zarobiłeś dużo na,
Ha! Ha! Chyba osiemnaście lat mogę dawać więcej, kurwa. Szkoda, że to jest jednoznaczne z tym, że musisz cipę pokazywać. Hm.
na tym OnlyFansie?
No,
O tak, w końcu jestem niezależna. Zostałam prostytutką. Historia dziwki z Roxy. Znaczy nie mówię o niej, nie? Ale po prostu taka analogia. <laughs>
o, żebyś, no w cholerę. Tylko trzeba jeszcze lepiej poprowadzić. Dla, jakby dla mnie to nie jest w ogóle wstydliwy temat, czy coś. Ja mogę y, jakby o
Od zera do milionera, kurwa. Wystarczyło, żeby to było legalne. Ha! Kurwa, ty, zajebiście. <laughs> Hmm.
tym rozmawiać. Dla mnie to nie jest nic strasznego, że wstawiam zdjęcia y, w bieliźnie i dostaję za to kupę siana. Więc no...
Znaczy myślę, że widzowie woleliby zobaczyć te zdjęcia niż rozmowę o nich, więc zmienimy temat.
Ja chcę Monika, ja cię kocham!
Julka, Julka, powiedz mi, jak twój piesek?
Y, ogólnie mój piesek jest dalej leczony i jakoś w ciągu miesiąca skończy się jego leczenie i wtedy nagrywam film, pokazuję wszystkie paragony i wyjdzie nawet większa kwota niż powinna i wtedy się wszyscy zestrają w gacie i mi kurwa będą przepraszać, nara.
Julka, Julka, to ja m, może zrobimy tak. Umówmy się, że ja wpadam do ciebie, idziemy z pieskiem do weterynarza i wszystkim przekażę, czy to jest.
Nara.
Ale ja już
Kurwa mać. Tak szczerze? Ona będzie miała bardzo i to bardzo twarde polądowanie. Ona aktualnie jest takim Rafatusem, tylko w damskiej edycji, nie Stradomijskiej. Ale ona obecnie jest takim Rafatusem. Tylko jeszcze z racji tego, że ona... No bo ona nie jest brzydka, nie? Umówmy się, nie jest brzydka. E, to jest jeszcze ta obłuda na zasadzie, że komuś na niej zależy, czy nie zależy. Kurwa, każdy dookoła, każdy dookoła na niej szuka, kurwa, łatwego kliknięcia. Nagrać o niej film jest, kurwa, bardzo prosto, nie? Bo punktujesz ją sto do zera. No ona, kurwa, no jest w jakim stanie jest. Punktujesz ją sto do zera. Nie da się powiedzieć czegoś o niej, co... Mocne, nie, nie możesz powiedzieć o niej czegoś mocnego, co by nie było zgodne z prawdą, nie?
Bo jak ja bym nagrał film, kurwa, że nie wiem, Friz jest ćpunem, to musiałbym to tak uargumentować, żeby ludzi przekonać. Więc nie możesz, kurwa, używać takich słów, jeśli nie masz na to dowodów. Ale na, o niej wszystko możesz, kurwa, powiedzieć. Że chla, że ćpa, kurwa, że, że oszukuje, że kradnie, kurwa, że się rozbiera za pieniądze. Yy, bardzo, bardzo dużo możesz o niej powiedzieć i to są, kurwa, łatwe kliknięcia. I najśmieszniejsze jest to, że nikt jej nie chce, kurwa, pomóc, tylko to jest takie, okej, ona się klika, to weźmy ją do federacji, ona się klika, to Monika Laskowska z nią pójdzie do weterynarza. Yy, więc no. Ona będzie miała, kurwa, bardzo twarde lądowanie, bo wiesz, w momencie... To jest dla ludzi takie szokujące trochę, nie? Jak laska, która jeszcze do niedawna nie miała osiemnastu lat, wiesz, ćpa tam, kurwa, jeździ na jakieś imprezy z raperami, co chwilę się, kurwa, z kimś kłóci. Yy, w sumie wrzucała już, ona jak jeszcze była nieletnia, to wrzucała, kurwa, takie zdjęcia roznegliżowane z sutami w ogóle. Więc ludzi to szokuje, nie? Kurwa, na zasadzie, gdzie są rodzice, jak do tego doszło, yy, czemu ona taka jest. Yy, teraz ma osiemnaście lat, skoczyła na level wyżej, ale jeszcze levelu wyżej, no już, kurwa, nie da się osiągnąć, bo ona nie może więcej ćpać, nie? Nie, nie może bardziej, kurwa, cycków pokazywać w internecie. Więc ja jej daję miesiąc i ktoś się, i wszyscy się z nią znudzą, nie będzie już tak chętnie obserwowana i potem sporadycznie, jak będzie z nią jakaś drama czy coś, to ludzie będą sobie o niej przypominać. Ale koniec końców, pomimo tego, że dużo osób teraz wyraża nią zainteresowanie, czy jest zapraszana na jakieś live'y, na jakieś dyskusje, ktoś o niej mówi, ona generuje jakiś ruch, to ludziom się znudzi, no i ona zostanie sama, sama ze sobą, ze swoimi problemami, nie? Zostanie płatną damą do różnych usług. Powiem Ci, że płatne da, damy do różnych usług. Ym, no nie możesz być, kurwa, zdezelowaną, kurwa, lochą osiemnastoletnią, bo nawet nie będziesz mógł być, kurwa, płatną damą do jakichś usług, no. Znaczy wiadomo, ciągnąć druty za trzydzieści złotych, kurwa, zawsze można, bo zawsze znajdzie się jakiś Saszka, który, kurwa, po, yy, po robocie w polskim kołchozie <laughs> będzie chciał spuścić z kija, spoko, ale to nie, to nie jest, to nie będzie luxury escort. Potem gwiazda do filmu dla dorosłych, potem i taki będzie jej pik. Myślisz, tak, odpowiedz sobie na, na jedno ważne pytanie. Chciałbyś to oglądać? Bo w całym tym, kurwa, kurestwie i wiesz, że hehe, że jakieś porno, że, że łykanie kutasów, jakiś mniejszy bądź większy talent nawet do tego, kurwa, trzeba mieć, nie? Zobacz, ile osób robi porno, a zobacz, ile y, gwiazd znasz, czy znamy.
Jula powiedziała, że na debacie trudne pytania jej zadawaliście. <laughs> No właśnie, to jest problem, kurwa, nie? Ona ma... Tylko zobaczcie, ktoś tutaj mówi jeszcze o, o Marcie Linkiewicz. Marta Linkiewicz, pomimo że robiła takie, a nie inne rzeczy, to Marta Linkiewicz, kurwa, dla mnie ona jest głupia, ale inteligentna, nie? O. No, tak bym powiedział. I ona nawet podczas tych swoich, kurwa, różnych epizodów, to ona nie, nie traciła kontaktu z rzeczywistością. Ale jeśli mamy, kurwa, osobę, która w wieku osiemnastu lat nie potrafi się wysławiać, jest uzależniona, kurwa, od dosłownie wszystkiego, to jak już raz sobie zrobisz siecz... Zobacz, jak sobie złamiesz rękę, kurwa, masz kontuzję, kurwa, nadgarstka, pochodzisz w gipsie i ten nadgarstek ci będzie działać. Wróci, nie zawsze, ale wróci, kurwa, do pełnej dyspozycji. Jak raz sobie zrobisz sieczkę z mózgu, jak raz sobie, kurwa, przepalisz styki, jak raz, kurwa, będziesz miał kakao, kurwa, umysłowe, nie da się tego odtworzyć. Nie istnieje coś takiego jak regeneracja mózgu. To nie jest tak, kurwa, że chlejesz, ćpasz, kurwa, mieszasz wszystko, benzo, alkohol, kurwa, zajebiście, wszystko fajnie. Yy, jesteś, kurwa, głupi, kurwa, nic nie rozumiesz, ale poczytasz książki przez półtora roku. To nie jest palenie papierosów, że je, kurwa, rzucisz, zaczniesz uprawiać sport i wydolność ci wróci. Co, Dicho? Złamiesz rękę czy kontuzja nadgarstka? No wiesz, no złamanie ręki, kontuzja nadgarstka, no cokolwiek, no dojdzie do regeneracji, nie wiem, zerwiesz sobie, kurwa, jakiś mięsień, cokolwiek. A, że piosenka Dicha.